Todo cura, todo sana, todo tiene medicina dentro. Todo cura, todo sana, todo tiene medicina dentro. Nai, nai, nai.
Peruwiańczycy wierzą w uzdrawiającą moc natury. Mieszkańcy czczą Matkę Ziemię, czyli Pachamamę, oraz uważają, że rośliny i zwierzęta mają duszę. Trudno się z nimi nie zgodzić po tym, co zobaczyliśmy. Wysoko w Andach, z dala od cywilizacji, mieszka wraz z synem stary szaman. Udaliśmy się do niego na specjalną ceremonię despacho.
Hinata saykusun mana huk ratullaqa nanqakuchu. Ajá.
Dziadziuś nie zna hiszpańskiego, mówi w starym języku quechua. Mieszka w małym domku, ma ponad 90 lat, 3 krówki i podobno nawet komuś wyleczył raka. Odprawił w naszej intencji ceremonię despacho, polegającą na złożeniu darów Pachamamie i innym duchom natury. W intencji ceremonii dziadziuś poprosił o zdrowie dla nas wszystkich oraz o bezpieczny powrót do kraju.
Más no entra. Los malos no entran. Como lo que trabajas en una empresa, tienes lo que patrón te paga, lo que trabajas.
Dodatkowo każdemu z nas powróżył ze świętej rośliny Andów, czyli liści koki.
Sí. Ya. Sutinmi Mónica.
Jak masz na nazwisko?
Kołakowska.
Kołakowska.
Ya. Mónica Coas.
Kołakowska.
Coas.
Koła.
Kołakowska.
Koła. Kowska.
Coasca.
Dowiedziałam się, że będę szczęśliwa w przyszłości i że zmienię pracę.
Coacosca. Sasa Artigas.
Koska. Kosiska.
Dary dla Pachamamy zostały spalone, bo w ten sposób są przekazywane Matce Ziemi. Wybraliśmy się znowu wysoko w Andy, aby na szczycie jednej z gór skosztować kaktusa San Pedro, uznanego za świętą medycynę. W rzeczywistości jest to mocny psychodelik. Na górze spotkaliśmy samotną świnkę i chyba też jej właścicieli, którzy coś tam do nas z daleka krzyczeli. Po kaktusie mieliśmy mieć wyostrzone zmysły i lepszy humor.
Do buzi.
Mi jedynie zrobiło się niedobrze.
Okej. Przyjmuję świętego kaktusa. Sproszkowany. Nie wiem. Fu. Okropne, jak wszystko. Tutaj. <laughs> Co mi dajecie?
W Peru w maju panuje zima. Naprawdę. Niekiedy mieszkańcy ubrani w kurtki ze zdziwieniem w oczach przyglądali się naszym skąpym strojom, a było 20 parę stopni. Kolejnym celem wyprawy było miasto Cusco, dawna stolica inkaskiego imperium. Nazwa miasta oznacza pępek świata. Znajduje się tutaj ogromny targ, na którym można kupić dosłownie wszystko. W takim tłumie też należy uważać na złodziei, dlatego mocno ściskałam torbę. Ludzie sprzedają tutaj rozmaite rzeczy, sery własnej roboty, owoce, warzywa, własnoręczne wyroby z lamy, alpaki, przyprawy. Higiena to pojęcie względne. Mięso przez kilka godzin potrafi leżeć tutaj na słońcu, niestety także te ze świnek morskich. I też niech nie zdziwi Was podany do obiadu zamiast serwetki papier toaletowy, ale to tylko w niektórych miejscach. Kupiłam sobie plecaki, szale, kadzidła, herbaty z liści koki, przyprawy i suszone owoce, takie, które w Polsce nie są dostępne. No i obowiązkowo magnesy na lodówkę.
Vegetariano, huevo. ¿Así? Sí, sí, siéntate, mami. ¿Le sirvo, señorita?
Tu vegetariano, something?
Yes, rice, egg, salad, potato fry, banana, avocado.
Okej, salad. Jesteśmy teraz na targu i poza tym, że jest w ogóle tanio ze wszystkim, to też jest tanie jedzenie za jedyne 4 zł. Mam ryż, warzywa, awokado, frytki, jajko.
Z tej strony musisz podejść. Żywa dźwięk włącz.
Zajebiste. Chciałam wytargować 20, ona mi w końcu za 16 sprzedała.
O, to tak mają.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga i zapraszam na kolejny odcinek, który już za kilka dni, w którym będę piła najmocniejszy narkotyk na świecie, czyli ayahuaskę, po którym ma się halucynacje przez kilka godzin. Serdecznie Was zapraszam.